W te święta sypnie ulubionymi filmami.
Mów takie bziu, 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 dzi, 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 teges, śmeges i tak dalej. Ho, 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 ho!
Machaj pan, machaj.
Gdzie są te w mordę kopane aniołki? W dół. Co, co jest?
W piątek dwudziestego trzeciego grudnia Listy do M.
Uśmiechnij się, no.
W Wigilię Listy do M dwa.
Hamuj!
I Miss Agent.
Skopałaś parę pup.
W pierwszy dzień świąt Listy do M trzy.
W Wigilię wszystko może się zdarzyć.
I Miss Agent dwa uzbrojona i urocza. A w drugi dzień świąt Miłość jest wszystkim.
Chodzi pan w tego Mikołaja czy nie?
I Gladiator.
Zapłacisz mi za to na tym lub na tamtym świecie.
Aż chce się oglądać.
Wesołych świąt!
Wesoły.
Takie święta w T V N.
Dzień dobry, dzień dobry. Oglądacie Dzień Dobry T V N. Bardzo się cieszymy, że jesteście z nami.
Tym bardziej, że jest z nami Joanna Kulig. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry. A Złapać ją ze świata jak krąży, to nie lada gratka.
Wracasz.